W kraju z naszymi twórcami, ale otwiera się na biznes dużo zagraniczny.
W czasach światowego boomu na dziesiątki superprodukcji o superbohaterach, odległych galaktykach i alternatywnych światach nie można zapominać o prawdziwych bohaterach w naszym świecie.
Dawaj to, dawaj to mi. Kminiara.
Ich historie czasem szerzej nieznane to często główny scenariusz na oscarową produkcję.
Dawaj tego jogurta.
Kamil Trzaska, Wiadomości.
Co, nagrywasz?
Mhm. Ale słabo nagrywam. Słabe światło.
No.
A gościem wiadomości jest dziś z Rzymu prezydent Andrzej Duda. Witam, panie prezydencie.
Witam serdecznie, pani redaktor, witam naszych widzów.
Dawaj to. Szybko.
Panie prezydencie, spotkanie z papieżem to wyróżnienie i zaszczyt dla każdego.
Dawaj. Dawaj.
Z pewnością różni się to od spotkań, które odbywa pan z politykami.
No już ten.
Jakie wrażenia?
Tutaj takim bardziej politycznym spotkaniem w Watykanie jest spotkanie z księdzem kardynałem eminencją Parolinem.
No dawaj mi.
Tu rzeczywiście sekretarz stanu rozmawia oczywiście tak o tematach bardziej politycznych.
Ale dobre, niam.
Natomiast z Ojcem Świętym to jest spotkanie o ważnych sprawach człowieka, także o ważnych sprawach
Dobre?
Dawaj.
Kościoła. Zawsze bardzo, bardzo, bardzo takie sympatyczne i zawsze bardzo ciepłe, bo Ojciec Święty jest bardzo ciepłym człowiekiem. Cieszę się, że mogłem Ojcu Świętemu podziękować dzisiaj przede wszystkim za to, że mimo
Jak mały dzieciak się upali to jogurt.
Ale dobre było.
pandemii koronawirusa 18 maja tutaj w Watykanie przy grobie Ojca Świętego Jana Pawła II odprawił mszę w setną rocznicę jego urodzin.
Dobre? Dziadek dał cacy? A, cacy dał. Dobre. Idź, Lulu, teraz.
Takie.
To było niezwykle miłe i mam nadzieję, że tą jego homilię wysłuchało wielu naszych rodaków w Polsce, bo ta msza była transmitowana. Zresztą Ojciec Święty, kiedy mu dziękowałem, zaczął się śmiać i powiedział, że to była ostatnia msza święta, która była transmitowana przez internet z tych odprawianych przez niego. Więc no, na pewno zrobił nam tutaj dużą przyjemność i to był jego duży gest wobec nas. I no, rozmawialiśmy właśnie o takich sprawach, rozmawialiśmy o tym, jak radzimy sobie z pandemią koronawirusa.